Dziś zgłębimy sztukę pierwszego kontaktu elektrycznego z kobietą, z którą jesteś w zgodzie. Znasz tę chwilę, kiedy delikatny dotyk lub uścisk w odpowiednim momencie może wywołać iskry? Omówmy kilka fantazyjnych ruchów, które można wypróbować we właściwym momencie. To delikatny gest, który pokazuje, że czujesz tę wyjątkową więź. Kluczem jest tutaj odczytanie mowy ciała i ogólnej atmosfery. Czy pochyla się w twoją stronę, utrzymując silny kontakt wzrokowy, czy w odpowiedzi cię dotyka? To pozytywne oznaki, że dotyk w policzek może być idealnym sposobem na fizyczne wyrażenie bliskości, którą czujesz. Jest to idealne rozwiązanie, gdy siedzicie naprzeciwko siebie, na przykład na przyjęciu lub w przytulnej kawiarni, a rozmowy i chemia są na właściwym miejscu. Kiedy opowie dowcip, który rozśmieszy ich oboje, lub gdy rozmowa zmieni się w zalotną, spróbuj lekko dotknąć jej kolana. To jak tajny sygnał między wami potwierdzający tę iskrę i żart. Piękno tego ruchu tkwi w jego subtelności. To ulotna chwila, która jest intymna i ekscytująca. Jest to klasyk nie bez powodu. To prosty, ale skuteczny sposób na nawiązanie fizycznego połączenia i okazanie uczuć. Niezależnie od tego, czy spacerujesz po malowniczym miejscu, czy siedzisz obok siebie, sięgnięcie po jego dłoń może całkowicie stopić twoje serce. Najważniejsze, aby wyglądało to naturalnie i bez wysiłku. Wyobraź sobie, że wybierasz się na romantyczny spacer. Rozmowa toczy się dalej i czujesz do niej pociąg, którego nie możesz zignorować. I tu właśnie pojawia się uścisk ramienia. To elegancki sposób na okazanie uczuć i sprawienie, że w tej chwili poczuje się chroniona i ceniona. Pamiętaj, aby było krótkie i pełne szacunku. Tu nie chodzi o lgnięcie czy bycie zbyt odważnym. Jest coś niezaprzeczalnie intymnego i ekscytującego w pochylaniu się i szeptaniu czegoś do ucha. Niezależnie od tego, czy dzielisz się prywatnym żartem, czy składasz mu słodki komplement, ten ruch może całkowicie zmienić zasady gry, jeśli chodzi o budowanie napięcia seksualnego. Jest to bardzo zmysłowy obszar, dlatego ważne jest, aby postępować ostrożnie i upewnić się, że jest odpowiedni moment. Subtelnym sposobem na uwzględnienie tego ruchu jest regulacja kołnierza. To słodki i serdeczny sposób na powitanie lub pożegnanie kogoś, kogo cenisz. Oczywiście ważne jest, aby rozważyć swoją relację z daną osobą, zanim pocałujesz ją w policzek. Kiedy uznasz, że nadszedł odpowiedni moment, szybko pochyl się i pocałuj go w policzek. Najważniejsze, żeby był krótki i swobodny. To nie jest dramatyczny, długotrwały pocałunek, ale raczej przyjazny gest, który pokazuje, że czujesz się komfortowo z fizycznym uczuciem i cieszysz się ich towarzystwem.
Pamiętaj, że kluczem jest autentyczna więź i wzajemny szacunek. Gotowy, aby rozpocząć tę nową melodię w swoim życiu? Nie zapomnij zasubskrybować, aby uzyskać więcej porad i tutoriali. Do zobaczenia na następnej lekcji.